Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejny makijaż krok po kroku. Tym razem makijaż, który wybrałyście Wy w głosowaniu na makijaż tygodnia. Tym samym wróciłam do tego cyklu w nowym roku. Nie wiem, czy będzie on tak regularny jak poprzednio, ale postaram się przynajmniej raz na dwa tygodnie dodać takie właśnie trzy propozycje na moim blogu, żebyście mogły wybrać jedną, która Wam się najbardziej podoba. Tym razem wygrał taki makijaż kolorowy, taki makijaż, powiedziałabym, trochę lata w środku zimy. Bardzo kolorowy, dosyć skomplikowany i pracochłonny do w wykonaniu, ale mi się efekt bardzo podoba i mam nadzieję, że Wam również. Także zapraszam Was na filmik, jeżeli interesuje Was, jak taki makijaż wykonać krok po kroku. Na powiece mam już bazę pod cienie, dzisiaj użyłam bazy z firmy Art Deco. I pierwszym krokiem w makijaż będzie narysowanie tej kreski odcięcia kolorów. Ja narysuję ten szkic na początku białą kredką z firmy Maybelline. To jest dosyć trudny krok teraz, żeby zrobić to w miarę równo. Na tym etapie nie musi to być idealnie, tą kreskę będziemy dalej poprawiać. Chodzi tylko właśnie o wyrysowanie szkicu makijażu. I teraz zaczynamy cieniowanie. Większość cieni, których będę używała, pochodzi z paletki Sleek Acid. I pierwszy cień, którego użyję, będzie to ten kolor taki wiśniowy tutaj. Nakładam go w zewnętrznym kąciku. Tutaj w tych miejscach bliżej białej kredki możemy narysować kreskę na przykład taką kredką różową. To jest kredka z Essence Long Lasting Eye Pencil w odcieniu Go Wild numer jedenaście. Możemy tutaj zaznaczyć ten obszar mniej więcej dotąd, poniżej białej kredki. Wtedy będzie łatwiej nam cieniować również. Teraz użyję tego fioletu, również z paletki Sleek Acid. I pędzelkiem kulką, to jest pędzelek z firmy Crown Brush z serii Italian Badger, ale nie mam tutaj nazwy na nim, więc napiszę Wam może poniżej. I nakładam ten cień tutaj w miejscu, gdzie kończy się nam y, powieka ruchoma, tutaj w zewnętrznym kąciku. To nada oku głębi.
Teraz użyję mniejszego pędzelka kulki, to jest pędzelek Sigma Pencil E trzydzieści i cień z paletki Sleek Bad Girl, ten fiolet tutaj. Tym kolorem jeszcze dokładniej zaznaczę załamanie tutaj powieki, żeby tutaj przyciemnić to miejsce, żeby była bardziej widoczna różnica między tym różem a fioletem. Teraz wracam do jaśniejszego fioletu, poprawiam. To będzie dosyć pracochłonny krok, będę po prostu rozcierała te granice, nakładając na zmianę fiolet, ten wiśniowy cień, który nałożyłam na początku, oraz ten ciemniejszy. Kolejny cień, którego użyję, będzie również z paletki Sleek Acid i będzie to ten wściekły róż. I nakładam go tym samym pędzelkiem do cieni Sigma E pięćdziesiąt pięć. I ten cień nakładam na środek powieki. Oraz można go nałożyć też tutaj, żeby tą okolicę troszeczkę rozjaśnić. A tuż przy tej białej kresce możemy na przykład nałożyć ten cień pędzelkiem z kośćmi. To jest akurat pędzelek Sigmy E sześćdziesiąt pięć. Żeby po prostu nie powstawały tutaj miejsca, takie różne prześwity. Teraz te wszystkie kolory ze sobą rozcieram jeszcze raz. Kolejny cień, którego użyję, pochodzi z paletki Yaby. Jest to cień, który się nazywa Candy Pop. Można też użyć cienia z tej paletki Sleek Acid, to jest taki żółty. Jednak ten żółty jest troszeczkę chłodniejszy, bym powiedziała, niż ten, którego ja użyję. I ten żółty z paletki Acid też, też troszeczkę nakłada się nierówno. On ma taką trochę kredową konsystencję niestety, więc wolę użyć tego z Yaby. I nałożę go małym pędzelkiem z Inglota dwadzieścia P. Nakładam go w wewnętrznym kąciku. I nachodzę też na ten róż, który nałożyłam przed chwilą. Wtedy dzięki temu powstaje nam taki piękny odcień brzoskwiniowy, który bardzo mi się podoba. Dla lepszego roztarcia można wrócić do pędzelka, którym nakładałyśmy cień różowy. Już nie nabieram więcej cienia, tylko po prostu wklepuję to, co zostało tutaj na granicy. I ponownie żółty.
Teraz przechodzę do cieniowania ponad tą kreską, która odcina nam kolory. I zaczynam od tego żółtego cienia Candy Pop i pędzelka dwadzieścia P z Inglota. I tym pędzelkiem po prostu zaznaczam ten obszar ponad białą kredką na całej długości oka. I tutaj łączę z tym żółtym w wewnętrznym kąciku. Pod łuk brwiowy nałożę odrobinę cienia z firmy Kobo białego sto jeden i tym pędzelkiem, którym używam, którym nakładam go zawsze siedem F S z Inglota. Nakładam ten cień pod łuk brwiowy, to nam lekko rozetrze granice żółtego również. Teraz wracam do skośnego pędzelka z Sigma E sześćdziesiąt pięć i tego różowego cienia, takiego wściekłego różu z paletki Sleek Acid. I nakładam ten cień powiedzmy mniej więcej w tym miejscu, zaczynając poniżej żółtego. Znowu tworząc ten ładny odcień brzoskwiniowy. Dla lepszego roztarcia możemy nałożyć jeszcze więcej żółtego. Takie cieniowanie sprawi, że żółty będzie przechodził w brzoskwinie, następnie róż i ciemniejszy fiolet, tak jak mam na drugim oku. Teraz tym samym skośnym pędzelkiem nałożę wiśniowy cień, który nakładałam na początku i jeszcze bliżej wewnętrznego kącika oka go nakładam. Następnie w ten sam sposób użyję cienia tego fioletowego z paletki Sleek Acid, tym samym pędzelkiem i jeszcze bliżej wewnętrznego kącika. A w samym wewnętrznym kąciku nałożę ten fiolet, który nakładałam z paletki Sleek Bad Girl i nałożę go takim pędzelkiem do linera. To jest pędzelek z Sigmy. Dzisiaj same pędzelki z Sigmy wybrałam. To jest akurat numer E zero pięć. Teraz tym samym pędzelkiem do linera będę nakładała kolejne kolory jeszcze. Zaczynając od fioletu z paletki Sleek Acid, przez wiśnie I róż. Czas na poprawienie naszej białej kreski odcięcia kolorów. Ja użyję do tego na początku białej kredki z N Y X-a, ja mam ją przytopioną w słoiczku, to jest N Y X Milk. Lepiej na razie do tego na przykład biały liner żelowy. Ja akurat takiego nie mam. Wiem, że Inglot ma taki całkiem przyjemny liner w swojej kolekcji. I tą kredkę, tą, ten Jumbo Eye Pencil będę nakładała pędzelkiem takim skośnym, bardzo cienkim. To jest pędzelek C sto sześćdziesiąt jeden łamane przez cztery z firmy Makeup and Glow. I teraz tutaj trzeba się skupić na tym, żeby było to równo. I teraz na tą białą kredkę nałożę biały cień. Jeżeli użyjecie linera żelowego, to ten krok nie będzie potrzebny, jednak ta biała kredka z N Y X-a ma tendencję do rozmazywania się na moich powiekach przynajmniej, więc ja wolę ją utrwalić właśnie białym cieniem. Czas na dolną powiekę. Zacznę od cienia z paletki Sleek Acid, tego fioletu. I skośnym pędzelkiem z Sigmy E sześćdziesiąt pięć nałożę go na większą część powieki dolnej. Następnie tym samym pędzelkiem nałożę różowy cień, ten wściekły róż z paletki Sleek Acid i nakładam go bliżej wewnętrznego kącika. I teraz wrócę do cienia żółtego z firmy Yaby, Candy Pop i pędzelka dwadzieścia P z Inglota i nakładam go w wewnętrznym kąciku. Dzięki temu znowu powstanie nam ten ładny brzoskwiniowy kolor w miejscu, gdzie żółty styka się z różowym. Teraz jeszcze tym samym pędzelkiem nałożę biały cień z firmy Kobo sto jeden Coconut. To jest krok opcjonalny, ja po prostu chcę dodać taki jeszcze <laughs> mały detal. Tutaj, gdzie zaczyna się nasz kanał łzowy, w tym miejscu nałożę ten biały cień, żeby, go, żeby to miejsce ładnie rozświetlić. A poza tym będę nakładała białą kredkę na linię wodną, więc to będzie takie wykończenie tej kredki. W ten sposób. Kolejnym krokiem będzie narysowanie kreski na górnej linii rzęs. Ja użyję do tego linera z firmy Physicians Formula z trio dla zielonych oczu, to jest liner czarny. I takiego pędzelka, to jest akurat pędzel z firmy Royal and Langnickel numer C czterysta osiemdziesiąt pięć. I rysuję bardzo cienką kreskę, nie wyciągam jej, chcę, żeby ta kreska była tylko taką bazą pod sztuczne rzęsy, które nakleję za chwilę.
I teraz zaznaczam jeszcze linię wodną białą kredką. Teraz zostało tylko podkręcenie i wytuszowanie rzęs. Ja użyję dzisiaj tuszu Masterpiece z firmy Max Factor, a rzęsy, które dokleję, są to rzęsy z firmy Lash Republic. Ja je dostałam w takim jednym z boksów z próbkami. Są to rzęsy Catwalk S C zero jeden.
I tak wygląda skończony makijaż po doklejeniu sztucznych rzęs i po wykończeniu makijażu twarzy. Pokażę Wam tak szybko, czego dzisiaj użyłam. Zaczęłam od podkładu, jest to dzisiaj Maybelline Affinitone. Następnie jako bronzer użyłam Kobo Ideal Cover Makeup. Tak wygląda. Numer czterysta pięć Suntan. Róż, którego dzisiaj użyłam, jest to róż z firmy Astor Perfect Blush w odcieniu zero zero cztery Perfect Peach. Do tego przypudrowałam na koniec jeszcze twarz pudrem z MAC'a, to jest akurat Mineralized Skin Finish. A na ustach mam dzisiaj błyszczyk z firmy N Y X, to jest seria Mega Shine numer sto pięćdziesiąt dziewięć Smoky Look. Mam nadzieję, że makijaż Wam się spodoba, filmik jest dosyć długi, więc już nie będę przedłużać. Zapraszam Was na mojego bloga, gdzie będzie pełna lista kosmetyków, których użyłam oraz więcej zdjęć. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia.